Zaświecić ci być, a nie chuja widać lepiej.
Chuja widać, pokaż.
Ale wiesz, co ci powiem? Już nie nada tak z piątki. To kurwa, wiesz, ile ona teraz poleci na piątce?
Kurwa, jak wtedy 160 leciałem, kurwa, na czwóreczce, to tak, ona teraz z pakę 8 poleci na czwórce.
Ona złoty 7 leciała na czwórce do odcinało mi, to teraz ze złoty 8 będzie robiła. Ja pierdolę.
Udany zakup, te kurwa scyzoryki mają coś dobrego. Ja, może to z kupety skrzynia wydarta, kurwa. On chuj wie co tam. Kurwa, nic nie widać. Ile mamy?
Złoty 4. Ale się ciepło robi, za moment grzejesz mata, nie?
No.
O! O kurwa.
Co?
Coś się twarda zrobiła.
Skutki picia wódki.
Ja pierdolę, słyszałeś, jak jebnęło?
No ale co to pierdolnęło?
No nie, ona się tak tłukła, ale no może nie aż tak.
Może nigdy takiej prędkości tu nie złapałeś, kurwa.
Nie wiem, kto to szedł.
Fajna dupa w każdym razie.
Zaraz belukamy.
Zatrzymamy się i zdjęcie, zdjęcie. Chodzi, kurwa.
No, Pawełku, jest nasza robota, nie?
Ja to tam chuja pomogłem, ale...
Przekładce. Co ty chcesz? Widziałeś? Ciężej, ale weszła, jeszcze się nie ten. Ale ona może teraz w ogóle ciężej chodzić, nie? No, bo jest lepsza. Ja podejrzewam, że to 1.4 to jest wyciągnięte z rozjebanej.
Z rozbitej, kurwa. A proszę, proszę.
I've been to all the familiar places. I've been running like a sentence never begun. I've been looking for a way to let you know. I've got nothing left to fill the spaces. I've got nothing but a center coming undone. I've been doing circles and it shows. It shows. Every cloud in the sky, every place that I hide, tell me that I was wrong to let you go.
Every sound.
Że ona kurwa takie luzy miała. Teraz gumy przekładam, wiesz co będzie na letnich?
No kurwa. Gumy? Chuj. Jak to kurwa? Pobawimy się. Gumy, później spawacze, kurwa.
No.
Zrzucę klemy z akumulatora i kurwa. Ogień.
A radio kodowane? Nie.
U mnie? M-kę ma gość, kurwa?
Jaką M-kę?
M72, ruski motocykl. Ten zielony.
Nie wiem. A no, okiełek to u nas ma wszystko. Czyli co? Robota jest.
Kurwa.
No.
Aż się opłacało nie iść do szkoły.
Dwa ziomy, kurwa. I regan poskładany.
Proszę. Tutaj komis samochodowy. Jedna padlina i druga padlina.
Czy ty nagrywasz teraz film? Bewnikaj poproszę na obrotomierz. Tylko tak, żeby było ładnie go widać.
Poczekaj. Ładnie go widać.
Ładnie go widać?
Ładnie.
To teraz patrz, co się robi robotę.
No.
<laughs> Proszę bardzo, ja poproszę ten filmik na komputer.
Dziękuję. Spoko.